A to tutaj to by wszystko mieli. I bloki by budowali, centra handlowe. Pałac też był. Tam się szło ulicą taką i tu prezydent mieszkał. Tam były hotele wielkie, śmietanka towarzyska i tu było centrum Europy. To ja. W 2012 roku, 20 lat temu. Wszędzie mnie zapraszali. Programy, występy, filmy, telewizja, kariera i tak to szło. A co się stało? No co? Władza była i kradła. Weszliśmy do Unii, wszyscy się cieszyli, kradli, kradli, każdy kradł ile mógł, w końcu zabrakło. I Unia to zobaczyła, kazali zaorać i wróciliśmy do starych czasów. I teraz przynajmniej jak sam sobie pościelesz, to masz. Jak nie, to nie masz. Każdy jeden jest równy i każdy jest szczęśliwy.